Dzień dobry, witajcie. Mam do posadzenia rozsadę późnego pora, odmiana późna do zbioru e, zimą. Trochę musiała zaczekać, żeby zwolniło się miejsce na zagonie. Początek lipca ja będę sadził pora, ale gdzie? To jest częsty dylemat, gdzie, po czym sadzić. Staram się to opisać i opisuję to w moim e-booku Plan na warzywnik, jak zaplanować uprawę warzyw grządka po grządce od wiosny do jesieni. I dzisiaj w filmie pokażę Wam, jak staram się wybierać miejsce dla pora teraz w lipcu po uprzątnięciu zagonów. Zapraszam. Zagon z warzywami cebulowymi. Rośnie szalotka, już szczypior pokłada się, a więc będę już zbierał, niech tylko troszeczkę słoneczko wyjdzie, żeby ona trochę obeschła i będzie do zbioru czosnek do wykopania. No i zwolni się tutaj zagon. Czosnek lubi się z cebulą, ale, ale lubi się, kiedy razem rośnie, a nie kiedy rośnie jedno po drugim. Zbiorę szalotkę i co mam sadzić pora? Też warzywo cebulowe, też te same choroby, też te same szkodniki. Nie. Na tym polega płodozmian, że trzeba by zrobić przerwę, żeby jedno warzywo cebulowe nie uprawiać po drugim warzywie cebulowym. W związku z tym fajnie, jest cebula szalotka, jest czosnek, będzie zebrany, ale tutaj, tutaj nie będę sadził pora. Ze względu właśnie na niebezpieczeństwo, że choroby i szkodniki będą miały możliwość przetrwania w glebie i zaatakowania tych młodych moich sadzonek. Ostatnie strąki groszku cukrowego już dojrzewają, nowych kwiatostanów nie ma, więc pewnie jeszcze góra tydzień, no może dwa, ale pewnie tydzień i będę mógł ścinać te pędy grochu, bo już nie będzie nowych strączków tego groszku cukrowego, zostawiając korzenie w glebie, bo korzenie groszku gromadzą w brodawkach korzeniowych azot, który pobierają z powietrza i byłoby miejsce na pora. Można spróbować zaryzykować, ale tutaj rośnie fasola tyczna. Fasola tyczna, która już ma zawiązane małe strączki, a fasola z warzywami cebulowymi, fasola z porem nie za bardzo się lubią. Nie lubią rosnąć bardzo blisko siebie. Musiałbym zastosować jakieś jeden, dwa rzędy sałaty, żeby oddzielić tego pora od fasoli. Trochę jest tych rozsad, więc boję się, że będzie za mało miejsca. Muszę szukać dalej. Cebulowe z strączkowymi nie lubią się. No i jest miejsce docelowe, w którym będę sadził pora. Nie miałem co prawda tego zaplanowanego w swoim planie na warzywnik, że tutaj posadzę pora, bo tutaj przed plonem były wczesne odmiany ziemniaka. Przez środek rósł bób. Bób zebrany, ziemniaki zebrane, były uprawiane pod słomą, jakieś resztki słomy jeszcze pozostały, więc to miejsce będzie przeznaczone w planie na warzywa kapustne, ale warzywa kapustne korzeniowe, czyli rzepę, rzodkiew, także takie, które zjadamy, całe rośliny warzywa kapustne jak rzepa brokułowa, ale myślę, że da się pogodzić i da się pogodzić tego pora na początku z pozostałymi warzywami, które będą wkrótce wysiewane. Tak więc wybierając miejsce pod nowe nasadzenie pora, pod nowe nasadzenie warzywa cebulowego, biorę pod uwagę to, żeby nie rosło cebulowe po cebulowych i to, że warzywa cebulowe nie lubią się z warzywami strączkowymi, nie lubią się z fasolą. Czy to będą warzywa korzeniowe, czy ziemniaki, czy warzywa kapustne. Jeśli zbieracie już wczesne kapustne, to por w tym miejscu można sadzić. Por jest warzywem, które wymaga trochę lepszej gleby, dobrego nawożenia. Tutaj rosły ziemniaki, więc jesienią zagon był nawieziony dobrą warstwą kompostu, był dodany w trakcie sezonu przed sadzeniem samych ziemniaków także obornik granulowany. W związku z tym gleba jest przygotowana. Oczywiście jeszcze dam tutaj obornika granulowanego po sezonie, podsypię. W trakcie wzrostu także z dwa razy zasilę obornikiem granulowanym. Rzędy co dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów pomiędzy rzędami porów, a odstęp w rzędzie to około dziesięć centymetrów. Miarkę położyłem, w związku z tym łatwo jest mi wykonać te dołki. Dołki wykonuję takim kołkiem zaostrzonym, który jest używany do czasem budowy palisady drewnianej. Ja mam dwa takie dyżurne kołki właśnie do tworzenia dołków na rozsadę. Trochę zaczęło padać, więc szybko wskoczyłem w coś, żeby się ochronić przed deszczem, ale deszcz to jest dobry do sadzenia, do wysiewania naszych warzyw. Deszcz to wilgotna gleba. Warzywa, rozsady nie będą szybko przesychały, jeśli będziemy z nimi pracowali na zagonie. Pory mają długie ogonki, nog, ogonki, długie korzenie, w związku z tym zwykłymi nożyczkami je nieco skracam. Nie, nie bardzo krótko, ale tak, żeby po włożeniu do tego dołka nie podwijały się, żeby można było głęboko wsadzić. Dołki zrobione, w związku z tym taką posadzoną rozsadę zalewam wodą. Ta ziemia, która będzie obsypywała się z bocznych ścianek tego dołka, wystarczająco już oblepi korzenie. One już będą zabezpieczone. Oczywiście można potem trochę dosypać tej ziemi, ale w większości przypadków nie ma potrzeby. Te korzenie są już w glebie schowane i rozsada jest posadzona. Te dołki będą się powoli wypełniały obsypywaną ziemią. No tak się obsypuje przecież pory, żeby miały dłuższe te łodygi rzekome. A tutaj, a tutaj posadzone głębiej. Rozsada pora posadzona. Rozsypię jeszcze tylko trochę obornika granulowanego, żeby dać energię, dać zasilanie tym moim młodym, małym sadzonkom. Potem co miesiąc, co dwa miesiące też rozsypię trochę obornika granulowanego, żeby cały czas te rośliny miały składniki pokarmowe do wzrostu. Ważne jest to, żeby chronić teraz te rozsady przed szkodnikami. Bardzo często pory atakuje albo śmietka, albo miniarka, która drąży korytarze i te pory nie nadają się do jedzenia. W związku z tym ja okryję swoje pory siatką na owady. Gęstą siatką na owady, to może być gęsta firanka, ale żeby te owady miały utrudniony dostęp do mojej rozsady, to taki najlepszy, najszybszy i skuteczny sposób ochrony uprawy pora przed tymi szkodnikami. Dziękuję serdecznie. Dobrego dnia. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia w ten deszczowy dzień. Mówię Wam do zobaczenia.